Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w takim króciusieńkim czytanku pod tytułem Kto tęskni za Tobą? Warto czasami się zastanowić, zweryfikować, zobaczyć, bo może faktycznie komuś Was brakuje, może ktoś za Wami tęskni, a Wy nawet sobie z tego nie zdajecie sprawy. Tutaj wybieramy sobie jedną z trzech opcji, 1, 2 bądź 3. Oczywiście najlepiej byłoby tutaj użyć swojej intuicji, pójść za tą opcją, która Was przyciągnęła w pierwszej sekundzie, jak włączyliście ten film. Zachęcam Was w tak zwanym międzyczasie do subskrybowania mojego kanału, tak abyście mogli być na bieżąco. Zachęcam do odwiedzania zakładki społeczność. Tam znajdziecie informacje o najświeższych promocjach na kanale oraz wszelkie niezbędne informacje, jak się ze mną skontaktować i tak dalej, i tak dalej. Zaczynamy to czytanko Kto tęskni za Tobą. Mam nadzieję, że sobie wybraliście jedną z trzech opcyjek. Zaczynamy od opcji numer 1. Kto tutaj za Tobą tęskni, droga jedynko? O, tutaj bardzo ktoś tęskni, bo jest dużo stresu związanego z Wami. Pewnie z tym, że się nie odzywacie, czy nie macie jakoś kontaktu. Może tęsknić za Wami Wasze dziecko, bo po prostu zbyt mało czasu być może poświęcacie. Może tęsknić młodsza osoba po prostu. Może tęsknić ktoś, kto skrywa do Was uczucia, takie nieśmiałe, budzące się dopiero uczucia, jakieś nieśmiałe emocje. Osoba może też taka mniej dojrzała troszeczkę emocjonalnie i dlatego gdzieś tam no, nie mówi o tym wprost, ale tutaj rzeczywiście jest tęsknota ze strony tej osoby. Może tutaj być ktoś po prostu młodszy od Was. Ktoś może być z trygonu wodnego, czyli rak, skorpion bądź zodiakalne rybki. Jeżeli kogoś takiego znacie, no to myślę, że powinniście skojarzyć tutaj, która to osoba. Opcja numer 2. Kto tęskni za Tobą? Prawdopodobnie ktoś, z kim mieliście jakąś scysję, jakoś rozmówiliście się, mogliście nagle urwać kontakt za sprawą po prostu takiej ostrzejszej wymiany zdań. Ktoś komuś coś powiedział i po prostu uciął, jak ręką odjął, że tak powiem. Tutaj pokazuje mi się rycerz mieczy, więc to może być ktoś z trygonu powietrza, prawdopodobnie mężczyzna. To będzie z trygonu powietrza, czyli bliźnięta, wodnik bądź zodiakalna waga. No, ktoś taki, z kim mógł się nagle po prostu urwać kontakt, bo doszło do nieporozumienia. Wiecie, jak to jest, ktoś powiedział parę słów za dużo, ktoś się uniósł honorem i po prostu uciął. Jest as mieczy, więc mogła być taka ostra dyskusja, mogła być jakaś kłótnia, wymiana zdań, poruszenie poważnego tematu i po prostu takie ostre ucięcie, że dobra, to okej, to nie musimy wcale rozmawiać, albo na zasadzie to ja już się do ciebie nie odezwę i rzeczywiście ucięcie takiego kontaktu, czy ta osoba przestała się odzywać, a teraz po prostu okazuje się, że za wami tęskni jednak, że brakuje tego.
Teraz opcja numer 3. Kto tęskni za Tobą? W opcji numer 3, tutaj się pokazuje królowa buław, królowa denarów. Tu mogą być dwie kobiety. Tak mi się skojarzyło, że może mama i babcia. Ale mogą też być tutaj, może tu być po prostu jedna kobieta łącząca w sobie cechy tych dwóch kobiet, królowej buław, królowej denarów, więc jeżeli chodzi o spektrum znaków zodiaku, to tutaj może być panna, byk, koziorożec bądź baran, lew, strzelec, czyli znaki ogniste, znaki ziemskie w tym wypadku. Może to być wasza żona, może to być wasza matka, może to być wasza oddana przyjaciółka. Też jeżeli by to była jedna osoba, to osoba, która łatwo nie zmienia obiektu swoich westchnień, która jest taka stała w uczuciach, ale może być za bardzo popędliwa, może być porywcza. Jeżeli ktoś ma taką sytuację, że na przykład żona go zdradziła, poszła sobie gdzieś tam na bok, to ta kobieta może faktycznie tęsknić po chwilowej takiej przygodzie, gdzieś tam może za wami tęsknić. Tak samo jeżeli no, był mąż, bo tutaj oczywiście można sobie to odwrócić, niekoniecznie musi tutaj być płeć żeńska. Mąż, który zostawił żonę na rzecz innej kobiety, poszedł sobie chwilowo na bok, to też może po prostu tęsknić za żoną i za domowymi pieleszami, za tym, co miał wcześniej, za taką stałością. Dlatego, że chwilowa przygoda okazała się po prostu tylko przygodą. No i może być tutaj tęsknota po prostu za tą kobietą, która jednak miała być na stałe w jego życiu. Też tak może być dla niektórych, w zależności od sytuacji. Tak to wygląda. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.